Pani się dobrze zachowuje, a niech piszą bzdury, nie zwracaj uwagi. To tam na debili się nie zwraca uwagi, niech piszą. To nie jest tak. Naprawdę, kobieto, to nie tak wygląda. To pani prześladuje mnie, przecież ile można. Pani o każdą pierdołę, nawet powiem brzydko jak pierna, za bardzo będzie śmierdziało, to pani już mnie wyjaśnia. Bo to jest nie do ogarnięcia. Niechżeż pani mi da święty spokój. Naprawdę, niech mi pani da święty spokój. Niech sobie pani tam te kabareciki swoje kręci. No nie bardzo one pani piękno, ale niech sobie już pani robi, co tam pani chce, no. I kabareciki, nie kabareciki, niech pani znajdzie inną ofiarę, bo do tej pory to pani się uwzięła na mnie. I wszystko, co się tu nawet utworzyliście jakąś grupę przeciwko mnie hejterską, pani też w nią była wmieszania, a krzyczy, a żal pani ma do mnie, to wie pani, kali ukrada, powiesili kowala. No czy pani oszalała? Dobry wieczór. Kobieto, czy pani oszalała? Robicie wstrętne rzeczy, naprawdę. No tak, ale bzdurę opowiada kobieta, naprawdę. Robicie wstrętne rzeczy, naprawdę wstrętne. I pani jest niewiele ode mnie, proszę pani, młodsza. I coś się, kobieto, zajmij się, a ty siedzisz od rana do nocy i kłapiesz z tamtą drugą nawiedzoną kobietą dobry wieczór. Andzia, Andzia, ta czarna, ta czarna, ja się jutro chyba na rudą farbuję, jak Boga kocham. Ja do kościoła nie chodzę, taka ja, także się wiesz co, nie przejmuj. Ale jeżeli masz ochotę, to możesz iść, ja nie widzę problemu. No już cię właśnie wysłałam, możesz iść na mszę, już się zaczęła. No, pokazałam jej drogę, gdzie ma iść. Także drogie panie, odpaliłam się tylko na chwilkę, bo jak słyszę, co wy opowiadacie, no to żygać się chce. Naprawdę, żygać się chce. No nie każdy, niech każdy mówi, co chce, ale niech mówi o sobie. Może tak, to będzie najlepiej. No bo ja o tych paniach nie mówię, nie jestem zainteresowana ani jedną, ani drugą i tyle. Ja się tylko odnoszę do ich tutaj takiego gramdzolenia, naprawdę. Do takiego mnie, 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 bo to jest no ludzi, do Niemiec policję sprowadzałam. Ile pani nad tym myślała? No, ile pani nad tym myślała? Ja w ogóle tego nie rozumiem. Ja tego naprawdę nie rozumiem, no. Czy coś się pani porobiło, pani Chery, z tą boleriozą? Ja nie wiem, ja wiem, że to ma jakieś wpływy neurologiczne. Być może, ja nie jestem lekarzem, nie wiem. No ale coś nie jest z panią w porządku. Krzyczy pani, że kazałam pani pieniądze oddać, które pani dałam na lekarstwa i to nie jest prawdą, pani o tym wie, bo ja pani nie kazałam oddać, nawet ich nie chciałam, tylko Rafał pani kazał oddać. Dlaczego pani mówi o mnie? To nie ja na panią zakładam jakieś, kurcze, konta, prywatne grupy, żeby mnie hejtować i pani mówi, że ja jestem złym człowiekiem. Naprawdę?
Naprawdę pani mówi, że to ja jestem tym złym człowiekiem i to ja was prześladuję? Ja nie zakładam żadnych dodatkowych, nie wiem, grup, żeby kogoś hejtować, żeby kogoś obrażać. A wy to robicie. Pani Feniks, pani i cała ta reszta. Czy wy ludzie jesteście nienormalni? Wiecie, że ten stalking jest w Polsce bardzo karalny? Tylko wy nie rozumiecie jednej rzeczy. Niemcy są absolutnie, grozi deportacja. Jest pani tutaj Chery, jest tego taki Rafa, jak się wyniesie do Szwajcarii, tam będzie, no to niestety Szwajcaria nie ma ekstradycji. No to będzie się siedział, będzie się śmiał i będzie robił dalej to, co robi. Co wy macie w głowach? Kobieto, ja was nie czepiam, nie mówię o was, a wy o mnie na okrągło i pani mówi, że ja was prześladuję. Przecież to nie jest normalne. To nie ja was prześladuję, to wy mnie prześladujecie. I nie macie innego tematu. Cześć, Jędrula. Ja tam wysłałam na moim story teraz 3 filmy Tomasza. Przepiękna dziewczyna, są w Stanach, pięknie się bawi, cudnie wygląda. Można? Można. Można. Super facet, przepiękną kobietę ma. I można. A po co to tak, no? 24 godziny siedzicie i Andzia, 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 Andzia piernęła, Andzia wstała, Andzia poszła, Andzia przyszła, a dodatkowo połowę z tego macie plotek. Czy pani to, pani Chery, rozumie, że połowę z tego macie plotek wymyślonych, podpuszczonych przed czat, co nawet 1/10 z tego nie jest prawdą. A pani wszystko łyka jak pelikan. I żeby pani uświadomić, kto pani ubliżał i kto pani kazał zdychać, pani Chery, to ja pani to zaraz puszczę z powrotem. I będę to robić codziennie, żeby pani utrwaliła, że to nie ja. Ale pani powiedziała, proszę pani, że ja zmanipulowałam Rafała. I on tak do pani napisał. To ja wam puszczę z czerwca, kiedy go nie zmanipulowałam, w zasadzie znałam go tydzień. Co o was pani myśli i co o was pisał? Ja wam to bardzo chętnie udostępnię. No nie mam właśnie normalnego życia, no kobieto nie mam, ale ty chyba też nie masz, skoro tutaj przyszłaś i mnie słuchasz. Tak mi się wydaje. Ja cię zapraszam do wyjścia, nie musisz tu być. Pytasz mnie, czy nie mam normalnego życia? Ty też nie masz, skoro łazisz po okienkach i słuchasz. Uff. Nie, są w Stanach. Teraz jest Tomasz w Stanach.
W Stanach ostatni jest, podróżuje, dobrze się ma, super. No z panią by tego nie było. Ale to nie jest moja wina, bo to, wie pani, ja wam powiem, ma pani partnera, no pani Feniks jest samotna i będzie, bo ciężko z taką kobietą żyć. Ma pani, niech się pani cieszy wnukami, córkami i po prostu życiem, życiem, że się żyje. Naprawdę, podziękować Panu Bogu za każdy dzień, że się przeżyło. Witam, Martynka, bo ja do was, kobieto, ja cię nie czepiam, ja nic do ciebie nie mam, tylko przestań o mnie gadać. Przestań. Naprawdę przestań o mnie mówić i nie wymyślaj i przestań być ubolewać, jakaż to Feniks nieszczęśliwa, jaką ja jej krzywdę zrobiłam, bo ja jej żadnej nie zrobiłam, to ona zrobiła mnie. Może poczytaj te szoty, co oni piszą. Może poczytaj, jak zrobiła ze mnie złodziejkę, oszustkę. Nawet dziecko mi kazała szukać, które mi zginęło. Co nie jest prawdą. Może poczytasz ty. Może się otrząśniesz, kobieto, otrząśnij się. Bardzo szczęśliwy. Może, bo pani Chery, niechżeż pani to poczyta wszystko na litość boską. Ja to będę udostępniać codziennie, co się story, to udostępnię dla upamiętnienia, żeby pani wiedziała, co zrobiła pani Feniks. Co ona zrobiła mnie i mojej rodzinie. A potem proszę mówić, że ja jej zrobiłam krzywdę. I proszę tych pierdół więcej nie opowiadać, że ja pani policję nasłałam, że ja pani Feniks chorobowy pani zablokowałam, bo mówi pani dyrdymały i tyle. Pani myśli, że nikt w Niemczech nie mieszka, tylko pani. Ludzie mieszkają, śmieją się z tego i pani o tym doskonale wie. I jak powiedziałam, no z Wrocławia ani ZUS, ani policja do pani nie przyjedzie. To tyle do obu pań tam debatujących i życzę sobie, proszę zaprzestać natychmiast o mnie rozmawiać. Ja na to nie wyrażam zgody, ja sobie tego nie życzę. Ja odpoczywam od TikToka, nie życzę sobie, słucham, scrolluję, ale jak słyszę takie bzdury, to mnie krew zalewa. No nie można się do tego nie odnieść. Naprawdę nie można. Chociażby dlatego, żeby ktoś nie pomyślał, że rzeczywiście jaka baba policję wysyła, chorobowych kobiety zablokowała. Kobieto, kobieto. Oddala swoje szczęście przepiękna kobieta. Nareszcie wie chłop, że żyje. Także pani wie, co pani robiła, pani wie, co pani robiła Tomaszowi, pani wie, co pani robiła jego dzieciom, pani wie, jak go pani, proszę pani, pomówiła, że molestował własne dzieci. Pani to wszystko wie i pani, że się pani robi krzywdę, na litość boską. Pani Chery, niech pani otworzy oczy, niech pani zaciągnie naprawdę prawdziwej wiedzy.
Niech się pani nie nabiera na łyski tej pani, bo to jest kawał cwanej baby. Także niech się pani naprawdę, niech pani naprawdę weźmie i zobaczy, co naprawdę, kim naprawdę jest pani Feniks i co ona w życiu zrobiła, ilu ludziom zrobiła krzywdę. Ile ona ludziom zrobiła krzywdę. To się pani przekona, pani Chery. Zobaczy pani, jak to naprawdę jest. Tak, policja, co ona gada? No śmiech na sali, niemiecka policja. No nie no, skoro ja wzywam, no to Polska z Wrocławia przyjechała. Przecież to jest naprawdę nienormalne. Albo pani jest naprawdę, ja wiem, że pani się leczyła przez rok, ale no trudno, każdy może się leczyć, nie ma się tam z czego śmiać, ale proszę przestać opowiadać takie bzdety. Bo to się tutaj do mnie ludzie dzwonią i się śmieją z tego. Niechżeż pani da spokój. Proszę się ode mnie odczepić, tak jedna jak druga pani. Bo to powtarzam, to pani Chery, pani mnie prześladuje. Ja o pani nie mówię w ogóle. A pani jak Katarynka. Od rana do nocy. To nie ja na panią jakieś konta otwieram hejterskie, tylko państwo na mnie. Pani Feniks w tym brała udział. Podobno pani w tym brała udział. Tak ludzie mówią. Żeby mnie niszczyć. Podobno namawiałyście ludzi, żeby mnie pobili. Panie Chery, nie jest pani wstyd? Nie jest pani wstyd? Pani mówi, że pani na serce do kardiologa, a nie boi się pani, że ja mam chore serce? Namawia pani ludzi, żeby mnie przyszli bić? Przecież to jest nienormalne. Ale życzę panią dobrej nocy. Idźcie już panie spać, naprawdę, idźcie spać i już przestańcie te dyrdy małe opowiadać, bo to się już nie da słuchać, naprawdę. Trzeba wisieć nie utonie, drogie pani, nie dała się zmanipulować oczywiście. Co ma wisieć, drogie pani, nie utonie. Pani Chery, proszę wierzyć. A do pani Feniks powiem tak, jak się coś wróblem urodzi, to kanarkiem nie zdechnie. Przykro mi. Pani zawsze będzie wróblem. I proszę dać mi święty spokój i bzdur nie opowiadać. Naprawdę nie opowiadać. Bo ode mnie pani odszkodowania nie wyłudzi, pani go będzie miała zapłacić. Pani wie, co pani zrobiła, a ja będę zaraz w filmiku upubliczniać, co pani zrobiła. Tak. Oczywiście, że tak, no ale tu się nie da dziewczyny, no przecież co słucham, to mnie krew zalewa, rozumiecie, i takiego dyrdy mało, takiego pierdzielenia od rzeczy. Kobieta gada, jakby była poczaskana, no. Niedługo to pani Feniks mnie oskarży, że no nie wiem, rozumiesz, no dobrze, że nie jestem facetem, bo mogłabym ją zgwałcić, albo bym pod drzwiami leżała, no nie wiem. Może jej kurczy, dzięki pudelku, może nie wiem, no może pani ziemniaki z piwnicy giną, a nie wiem, czy pani ma piwnicę, czy nie, no nie wiem, może panią okradam po nocach, bo to już zaczyna być dziwne.
Pani mi, no, że Rafaelo wtóruje na czacie, to jest normalne, bo to człowiek jest jaki jest i to nie ma o czym mówić. Skoro odważył się wydzwaniać do mojego dziecka o 3:00 nad ranem, odważał się wypisywać o patologii i tak dalej. Dobry wieczór, Basinko. To czemu się dziwicie, że on tam siedzi i wtóruje? Ale niech wtóruje. Daj mu, Panie Boże, zdrowie. Niech wtóruje. Ja tu wszystkie głosówki udostępnię jego, jak to mówi o was, panie, szmaty i te inne. I to był czerwiec. To był czerwiec. Ja je mam. Ale on jeszcze nie był przeze mnie zmanipulowany. A już tak o was mówił. Proszę pamiętać, ten pan nie lubi kobiet. Oj, nie, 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 nie lubi kobiet. Nie lubi. I ja wam to wszystko udostępnię, żebyście wiedzieli, z kim macie do czynienia. A co z tym zrobicie, to jest wasz problem. Ale udostępnię wszystkim paniom, żeby wiedzieli, jakiż to jest dżentelmen. A teraz życzę paniom dobrej, spokojnej nocy. Panie Chery, proszę się położyć i odpocząć, bo jest pani osobą starszą i chorą. Pani Feniks też proszę odpocząć. Podobno jest pani kobieta onkologiczna. To wiesz. Prawdę powiedziałeś, dziś zrobił krzywdę mnie, jutro zrobi im. Oczywiście, że zrobi. Oczywiście, że zrobi. Także nie ma innej możliwości, żeby tak nie było, bo to jest taki człowiek. Proszę stąd wyjść. Rafał, proszę wyjść z mojego live'a, bo ja sobie tutaj ciebie nie życzę. Ty tutaj jesteś persona non grata. Ja ci powiedziałam, nawet gdybyś tutaj przywiózł, nie wiem, 4 tiry róż, to ja ci nie podam ręki. Proszę stąd wyjść. Ja sobie takich ludzi jak ty nie życzę. Nie brudź mojego live'a. <clears throat> Nie życzę sobie tutaj ciebie. Dla mnie za to, co ty zrobiłeś, co zmanipulowałeś, jesteś nikim. I tyle w temacie, Rafał. Dziękuję bardzo za kwiaty, dziękuję. Jesteś dla mnie, Rafał, nikim. I nie chcę cię tu widzieć, nie przychodź tutaj, jesteś oszustem, kłamcą i manipulantem. I wiesz co? Prawdziwy facet, facet, nie mydłek, facet, to by nie biegał od okienka do okienka i obrażał kobiety i się z niej wyśmiewał. Rozumiesz? Bo facet takich rzeczy nie robi, bo ma godność mężczyzny. Ty nie jesteś mężczyzną, jesteś mydkiem. Chodzisz, biegasz, Rafał, i opowiadasz o mnie takie rzeczy, że głowa boli, naprawdę. No, mnie też, Pudelku, mnie też. Chodzisz i mówisz takie rzeczy, że to nawet już złodziejkę ze mnie zrobiłeś. Nawet ktoś ci tam napieprzył właśnie pani Feniks, że pani Feniks, a gdzie mam tą prywatną zbiórkę? Bo ja nie bardzo wiem. A ja jestem w piżamie w łóżku. Gdzie ja mam tą prywatną składkę? Bo ja nie bardzo wiem. Jak to pan krzyczał, panie Rafałku? O, to połowę już będzie u niej. Naprawdę?
Naprawdę? A puścić panu, jak pan mówi, że jak oni śmią mnie obrażać, że we wszystko uwierzę, że ale nigdy w to, że ja coś komuś zabiorę, to zdecyduj się, kiedy mówiłeś prawdę. Teraz, kiedy szukasz takiego, ja nie wiem, poparcia, takiego, no, aprobaty, czy wtedy, jak lizałeś mi tyłek? <laughs> Dzięki, bo ty sam tak chyba naprawdę nie wiesz kiedy. Sam nie wiesz kiedy. Mówisz prawdę, a kiedy kłamiesz, więc idź stąd. Ja nie chcę mieć, człowieku, z tobą nic do czynienia. Nawet gdybyś tutaj wysłał 100 uniwersów, to wszystkie 100 zabieraj i wynoś się. Nie chcę cię widzieć. Ja jestem kobietą i ja mam honor i ja się szanuję. Jeżeli mężczyzna do mnie powie szmato, kurwo, suko, to u mnie nie ma czego szukać. Mojej klamki nie dotknie. A ty mnie tak nazwałeś. Tym paniom to nie przeszkadza. Te panie po prostu uważały, że no może byłeś zdenerwowany, no może miałeś zły dzień, to one były kurwy i kazałeś pani Chery zdychać. No bo może tak było. No a dla mnie jesteś nikim i nigdy więcej tu nie przychodź, bo ja cię nie chcę widzieć. I wiesz, jakbyś był naprawdę był facetem, to byś się puknął w głowę i zastanowił się, co tak naprawdę wyprawiasz i kim tak naprawdę jesteś. Naprawdę. Ośmieszasz się, człowieku. Latasz od okienka do okienka, od okienka do okienka, a ja jutro upublicznię twoje rzeczy z czerwca. Znaczy na story to powysyłam, jak traktujesz kobiety i one już wtedy były szmaty, kurwy. No ja ci jeszcze wtedy, pani Chery, wtedy go jeszcze nie zmanipulowałam. Bo tak było.
Jestem, że mój takie proste pytania.
Bo tak było. Także dobry wieczór, Lili. Nie chcę mieć wspólnego ani z paniami, a tym bardziej z tym panem. Niech on stąd idzie i nigdy więcej nie przychodzi. Niech zabiera swój brudny tyłek i nie chcę go tu znać. Ja się z nim spotkam na sali sądowej, odpowie za mojego syna. Odpowiesz za tą trzecią w nocy, co wysyłałeś do niego, odpowiesz, że wysyłałeś zdjęcia nieletnich. To, że ty usunąłeś, to nie znaczy, że my ich nie mamy. To, że w ogóle strony już usunąłeś, to nic to nie znaczy, my to wszystko mamy. Za to wszystko odpowiesz. Odpowiesz za to wszystko przed sądem, żebyś był tego świadom, mój drogi. I odpowiesz za to, co upubliczniłeś na cały świat, że jesteśmy rodziną patologiczną, stara siedzi cały dzień na TikToku i za gifta by zżarła gówno. No nie zjem gówna za gifta, no niestety nie. Tutaj się coś pomyliłeś, króliczku.
Także i to wtedy, i wiesz co, jeszcze byłeś taki tupeciarz, że powiedziałeś, że to Luki. To trzeba być gadem, wiesz? A potem szybciutko, jak cię Luki zaprosił, żebyś przyszedł, to dałeś nogę. No i po co? Naprawdę? Ja pierdzielę. Bardzo płytki. Nie jesteś dla mnie mężczyzną. Nie, wiesz, nie jesteś dla mnie mężczyzną. I to fakt, jak mówiłam, od dnia dzisiejszego nie będę ufała żadnemu gejowi. Żadnemu. Bo wy chyba tak macie. No i to tyle. Także panią życzę dobrej nocy. Tobie nie życzę niczego dobrego. Tobie za krzywdę, którą zrobiłeś mnie i mojemu synowi, nie życzę niczego dobrego. Nie masz wstydu, absolutnie nie ma wstydu. Jeszcze tu przyłazisz. Życzę ci samego zła, żeby cię w życiu spotykało samo zło. I jak cię spotka, żebyś wiedział za to, że ja ci tego życzę. Samego zła ci życzę. Za to, że skrzywdziłeś moją rodzinę. Za to, że skrzywdziłeś mnie. Mojego syna. Zrobiłeś z niego homoseksualistę. Nawet napisałeś, że z tobą sypiał, że jest zarażony.
Czy mnie się zdaje, czy
Ja nie będę ci życzyła, obyś sroty tamto, tylko nie życzę ci nic dobrego, nic. Obyś miał w życiu zawsze pod górkę i spotykało cię samo zło. Tego ci życzę. A teraz dziękuję Państwu bardzo. Już naprawdę uciekam. Oczywiście, że wróci. Do niego poczwórnie nawet Emma. Dziękuję Państwu, życzę naprawdę miłego wieczoru. Dobranoc.